Pół siódmej mamy.
A otóż i piękny las.
A otóż Ewa zawsze używa słowa
Przemierzyłyśmy, przemierzyłyśmy naprawdę kawał dobrej drogi. Zaczęliśmy od
To nie był kawał dobrej drogi, to był
Krawców wierch.
Wierch właśnie. Jest jedna, która jeszcze myśli.
przerypana droga. To nie była dobra droga.
Potem poszliśmy w kierunku Aga, Krawców Wierch, a potem...
Nie była dobra? Była rewelacyjna.
A potem już szliśmy tak, ja opiszę.
Góra, dół, góra, dół.
Teraz jesteśmy przed ostatnim mini wzniesieniem.
Teraz, wygl- Teraz wyglądamy właśnie tak. <laughs>
Ale czeka nas jeszcze dół i góra i dopiero
Pokaż na siebie fotografię.
No.
ten punkt, do którego mamy w sumie nie dojść, bo mamy dalej iść jeszcze od niej.
No. Jakież niebo jest piękne.
No i na tym się skupmy.
Gdyby ktoś mógł powiedzieć, co teraz zapragnęlibyśmy w tym momencie, ja bym powiedziała.
Jeść.
Frytki z zestawem surówek e, i albo w Sfinksie, w Sfinksie.
Ciepła kąpiel i łóżko.
O, łóżko.
Nie, najpierw, no, no tak.
Jeszcze jakby nas ktoś przytulił, tak choć troszeczkę. O, dobrze, no, przyjaciółka zawsze w potrzebie pomoże.
Też się ubabrę.
Kosztem tego, że się ubabrała.
Ja bym wolała, żeby mężczyzna przytuliła, ale to tak.
No cóż, braku laku dobrej co?
Nie, dzieci mężczyźni. Dzieci mężczyźni, wspaniali tacy.
Litoty,
Gdzie ty, chłop?
chłopy. Ale powiem wam, że ten właśnie niebieski szlak jest cudowny.
Jest cudowny. To jest najdłuższy szlak, jaki mogliśmy wybrać. Przemierzyliśmy wszystkie słupki graniczne.
W tym wieku.
Nie rób mi, nie filmuj mnie, bo jestem niewyspana, bo spałyśmy na podłodze, chciałam powiedzieć.
W kącie.
No właśnie.
I to ledwo się zmieściliśmy, na trzy cztery się przewracaliśmy.
Na brudnej podłodze.
Na brudnej podłodze bez karimat, bo po co nam karimaty?
Co przeżyłyśmy, to nasze.
Nieumyte.
Ewy, Ewa na pewno coś przeżyła, bo spała koło faceta ze schroniska.
Te s- Obróć do ogona.
Bo my spałyśmy.
Było tak, było tak.
Było tak, ja pokażę jak spałyśmy. Albo tak, albo tak, albo tak.
A obok były drzwi, Anetka. Tu były drzwi. I cały czas ktoś...
Nie po tej stronie, Ewo, nie po tej stronie.
A po tej stronie cały czas ktoś wychodził sikać, siur. Drzwi, czas.
Ała, ja mam odbite tu.
A buty z Vibrama.
Ale Ewo, powiedz, kogo miałaś obok.
A buty z Vibrama je pchały po tej drewnianej podłodze.
Ale pozytywem jest to, że zbiliśmy brzuch.
Ewa, powiedz, kogo miałaś po prawej stronie.
Jakiegoś mena. Men był wyjątkowo cierpliwy. Ani razu nie obrócił się w moją stronę.
A
Nie dziwię się, bo
Ale
dlaczego?
Ewa spała z otwartą buzią, nie myła zębów, ale plusem tego było to, że nie, nie, nie zgrzytała zębami.
to!
Więc ogólnie rzecz biorąc, wszyscy byli szczęśliwi i zadowoleni. A wibracje, które przechodziły po tej drewnianej po- podłodze <laughs> i wchodziły w nasze głowy, <laughs> pozostały do dziś.
Największy... Ja tam czułam...
I pozostaną na
Jakoś nie
I plu- plusem
długo.
możemy wyrobić na tej króciutkiej trasie.
całej tej wycieczki jest to, że te pasy tutaj, które nosimy, zbijają nam nasze brzuchy.
Wałki możemy pokazać.
Pokażmy.
O!
Oponki.
Moje dwa wałki, został tylko jeden. Rybki zaświadczą. Rybki się rozszerzają tylko na jednym wałku, a nie na dwóch.
Teraz ja nawet nie będę wciągać. Teraz Anetka, teraz Anetka.
Jest kurs. Trzech wałków do...
Może to nie był najoptymistyczniejszy akcent, ale może zakończmy, bo jak pokażemy, co jeszcze zbiłyśmy. Patrzcie na nasze posiadłości.